Dzień dobry Państwu, Czerwony Ikarus, podejście numer 2. Wszyscy się pasjonują ogórkami, PRK-ami, 120-kami, a Czerwony Ikarus jako prawdziwy Damian w zasadzie jako prawdziwy pasjonat autobusów też wyhaczył różne ciekawe wozy, nowożytne można powiedzieć. Poza Berlińczykiem, którego znamy ze Starachowic, jest tutaj ten wyjątkowy Solaris, Solaris Urbino 8,9 LE. I jest to pierwszy wyprodukowany na świecie Solaris 8-9 metrowy w zabudowie silnika leżącej. Panie Damianie, pokażemy ciekawostkę.
Pokażemy ciekawostkę, o co chodzi. Możemy sobie tutaj spojrzeć na
Tak jest, jest prototyp.
tutaj sobie prototyp.
Tak.
Widać 2008, 12 lutego. Oficjalna prezentacja, przypominam, była we wrześniu.
Tak, i było takie coś, że on miał nazwę niby Alpino, ale to nie był Alpino, bo Alpino był z całą podłogą niską na całym tym i koła większe.
Tak.
Taki most super single były z tyłu w Alpino.
Tak, a tutaj jest czeski most Meritora, jak się okazało, przy tutaj rzeczach już serwisowych. Taka ciekawostka.
Mhm.
No i skrzynia Voitha czterobiegowa, silnik Cumminsa 250 koni.
Tak jest. Tak, standardowo.
Jak na tak małe auto to jest po prostu naprawdę mała rakieta.
Rakieta.
Jeździ się tym super, więc
Pierwotnie biały ex UVG Solden, czy tam Ledermayer, tak?
Ledermayer, tak.
Ledermayer.
Innsbruck, się śmiejemy, że w Łodzi mamy długą tradycję pojazdów z Innsbrucku.
Tramwaje w większości też były.
Tak, tramwaje, więc to są i teraz i autobusy.
Tak jest.
Później MZK Żywiec, no i od zeszłego roku u mnie, w tym roku trafił do ruchu po odmalowaniu.
Mhm. No właśnie, ładnie zadbany, barwy takie, nie ma fuszerki, także jest super. Zaraz przejdziemy do wnętrza, bo tutaj
Jedyna ciekawostka w porównaniu z łódzkim malowaniem, ciemny pas świateł, grafitowy.
tak jak Kraśnik trochę, ala Kraśnik i szarpaki.
No, tylko Kraśnik ma dużo ciemniejszy, bo on ma prawie czarny, a tutaj jest taki grafit, lakier z palety Skody.
No tak. Prawie czarny jest dokładnie. Tak.
<laughs>
<laughs>
Tak, ale wygląda moim zdaniem dużo korzystniej ten autobus dzięki temu.
Tak jest.
Wymiana wyświetlaczy z niemieckich
No, no.
na rączkę gąsiora, tak, cały zestaw, więc...
R&G, bo tak było wymagane, tak? W tym.
Znaczy nie jest tak wymagane, tylko po prostu no, kompatybilne z łódzkim systemem, tak.
No i bardzo dobrze. Wóz właśnie tak jak mówimy jest wyjątkowy. Idziemy, bo tu kopara nam zagłuszy za chwilę. Ale jeszcze z prawej strony pokazanie, no wyjątkowy egzemplarz, także nowoczesna historia. No model, który tak naprawdę jako oferta trzeciej generacji zakończył historię trzeciej generacji, bo jeszcze w 2000
W 23 roku w listopadzie.
Kraków, Ostrołęka, czekaj, czy Łomża?
Ale nie, ale Kraków był ostatnim w listopadzie. Czy tam w październiku?
Tak, a czekaj, Siedlce jeszcze nie były później?
Bo jeszcze Siedlce były.
Wydaje mi się, że z tego co mi wiadomo, Kraków był ostatni.
To nie wiem. Kraków był ostatni. No ale
Ale Kraków już ma drzwi drugie na odskokowe, ma akcję.
Ventury, tak jest. Dwójka.
Tak, a tutaj mamy zwykłe VDO FAP, więc
Tak. Silnik możemy otworzyć, czy żeby tutaj wszystko się pokazało, bo on do przyczep nie był przystosowany.
możemy. Był, jest zresztą.
Był. Jest, dyszę, rzeczywiście silnik mocny do przyczep. Kamis, odpalanie z zewnątrz, różne ciekawostki. No ładnie, ładnie zadbany jak na wóz. Zresztą w ogóle austriackie wozy są dobre chyba, prawda panie?
Generalnie. Znaczy nie no, ten był trochę dojechany, ale no daliśmy sobie radę serwisowo.
No tak.
Widać, że po prostu w wozie no tutaj naprawdę musieliśmy trochę podziałać, ale naprawdę jest, że tak powiem, przyjemny do eksploatacji.
Widać efekty. Mhm.
Znaczy tutaj nie tyle co przyczepka była, bo dostosowanie, co było na bagażnik, bo widać mamy gumki, tak?
Bagażnik był. Rzeczywiście są na plecach tak jakby też.
Tak.
No dobrze, to wnętrze zobaczymy jeszcze. Żeby tutaj... Drzwi oczywiście są płaty gięte firmy Hübner, żeby nikt nie powiedział, że to są Rawagi, bo parę razy miałem sprzeczkę w internecie, tak jest Hübner. To są tureckie, prawda? Jakieś tam części.
Tak, ale tutaj ciekawostka, wszystko było na podwójnych szybach łącznie z drzwiami.
Tak.
Wiadomo, niestety rozszczelniają się szyby, parują, więc naszym, że tak powiem, patentem sprawiliśmy, że już nie parują.
Mhm. Bardzo dobrze.
Czyli została, że tak, wycięta jedna szyba.
Mhm.
To samo tutaj wewnątrz na jednym z okien. Sprawna klimatyzacja. Nowe tapicerki są na fotelach, oryginalnie były czerwone z Innsbrucku. Tutaj są
Piękne solarisowe.
piękne, oryginalne solarisowe, obszyte są wszystkie łącznie z podpórkami i z siedzeniami rozkładanymi na oryginalną solarisową tapicerkę.
Mhm.
No wygląda to moim zdaniem bardzo korzystnie.
No, SIP pełny, założony.
Tak, jest wszystko.
Świetny wóz.
No i bardzo mało pali. Powiem szczerze, jest bardzo ekonomiczny.
Bardzo ekonomiczny.
20, przy włączonej klimatyzacji niecałe 30 litrów. Uważam to za dobry wynik. Bez klimatyzacji w jakimś tam okresie jesienno-zimowym 24 litry, 23.
No tak, to
Więc no, większa osobówka i powiem szczerze, no naprawdę dobry wóz.
jak większa osobówka.
Właśnie widzę teraz jedną drobną awarię, będziemy musieli usunąć.
Ale będzie usunięta, bo tutaj... W ogóle tu masz też jakąś dziwną kabinę, bo ona nie jest taka jakby jakiś pleksy, jakieś takie wynalazki.
No właśnie, wóz się trochę różni, jak się okazało, od seryjnych. Kabiny są o ironio w obydwu wozach takie same. Tak, więc ta zabudowa tutaj pleców, mimo że się różni się od oryginalnej, znaczy później od seryjnej.
Zobaczmy tutaj. Mhm. No tak, jakaś taka stworzyła.
Tak, jest właśnie dziwne, w ogóle to jest tworzywa z pleksy, ale oklejone na ciemno, tak, żeby tutaj nie było przezroczyste.
Mhm. Tak.
W żywcu dobudowali osłonę tutaj kierowcy, no, tak, drzwiczki i kasa.
Bo oryginalnie były tylko drzwiczki i kasa.
Podstawa została niedawno zdjęta, bo też była tutaj cały czas.
Mhm.
No.
No, co możemy więcej powiedzieć? No, wóz ciekawy służy, naprawdę jest dobry, powiem szczerze, że...
Służy. Zaraz jeszcze do kabiny zobaczymy.
No i tutaj co ciekawe jest podgrzewana przednia szyba.
Bo przednia szyba jest panoramiczna, jest niedzielona.
Panoramiczna jest niedzielona.
Okay.
Mieliśmy tutaj w momencie zakupu pękniętą tą szybę.
No.
Nie ukrywam, że się naszukaliśmy nowej szyby. Był bardzo duży problem, ale udało się znaleźć oryginalną grzaną, która jest sprawna.
Pięknie.
Jest sprawne grzanie, więc moim zdaniem taki kolejny plus serwisowy na zimę. No i temat drugi jest taki w tym wozie, że myśleliśmy, czy nie przerobić na szybę dzieloną. Można to bez problemu zrobić konwersję wycieraczek i dołożenie słupka, to nie jest jakiś wielki problem, ale szkoda nam było ze względu na to, że to jest prototyp.
No oczywiście, że tak. Tak, to robią. No właśnie.
Chcieliśmy zachować jak największy oryginał tego wozu, no i się udało.
Takie podejście cenimy. Dobrze, jeżeli chodzi o pulpit, to mamy oczywiście skrzynia czwórka i dlatego jest to, co mówiliśmy w przypadku Mercedesa.
Czwórka.
Zbiorczy przycisk, oryginalnie on był?
Tak otwieram, tak.
Był. Światła awaryjne, uwaga dzieci, wiadomo, zezwolenie w pełni Tu miałeś zasilanie do kasy pierwotnie.
Tak jest przyzwolenie. Tak, tutaj było zasięg do kasy i tutaj było pierwotnie do zapowiadania przystanków.
Zewnętrznego. Wózek, czyli po prostu kasowanie kontrolki, bo fotokomórka jest? Nie ma?
Nie ma.
Nie ma, czyli kasowanie kontrolki, przystankowy na Austrię jak w Citaro.
No i retarder w rączce.
Retarder w rączce, dokładnie, to się ceni. To jest coś z komunikatami związanego.
Ale niestety nie powiem co, bo u nas jest nieaktywne.
No to pewnie było i nieaktywne już w Żywcu.
Znaczy autobus ma zapowiadanie przystanków, jest tutaj wszystko uruchomione, ale tak, jest moduł GRG, więc nie ma tutaj problemu, jest wszystko wpięte, ale po prostu no, część wiadomo rzeczy już jest nieaktywna.
Mhm. No tak, bo ze sterownika to normalna rzecz. Tak jest. Tak jest. To jest też jakiś dorobiony przycisk, też nie wiemy do czego to jest, ale
Ale co ciekawe, mogę pokazać, że autobus spolszczyliśmy, znaczy nie spolszczyliśmy, jest spolszczony program, więc
program jest super. No właśnie, tak się dba o zabytkowe autobusy. Nie jakieś tam ogórki, tylko wyjątkowe auta. No i zobaczmy.
dodajmy, że autobus nie jeździ od kilku dni.
O, no jest po polsku, tak to powinno wyglądać.
No ale co ciekawe, no jak widzieliśmy, no jeszcze powietrze jest
AdBlue tak, bo to już jest euro.
tak Euro 5.
Temperatura. Euro 5. O, to w Euro 5 w 2008 to początki były właśnie Euro 5, bo Euro 4 jeszcze było wtedy.
Tak. Mamy Euro 5, mamy co ciekawe czujnik temperatury zewnętrznej, pokazuje się temperatura tutaj na komputerze.
Mhm. Mhm.
No i mieliśmy bardzo ciekawy przypadek, kierowca <laughs> zjechał awaryjnie na kontrolkę, której pojawił się piktogram, którego nie znaliśmy, kierowca zjechał awaryjnie. Dopiero po głębszym przegrzebaniu instrukcji niemieckiej, dostępną tutaj na portalu, Solarisa zaczęliśmy szukać w dokumentacji, okazało się, że to była kontrolka niskiego poziomu płynu do spryskiwacza.
A no tak, bo tutaj rzeczywiście były takie kontrolki, bo to też wóz, który teraz jeździ w Budapeszcie, wcześniej też w UVG Zulden, tam BP Tour w międzyczasie go miał i Nathan Płaza.
No i jeszcze MPK Zduńska Wola.
I jeszcze MPK Zduńska Wola, to też podobna konfiguracja była tematu.
Ale drugie drzwi tam były odskokowe, przesuwane.
Tak, były Ventury i w przednich drzwiach też były Ventury chyba.
No, nie wiem dokładnie, że tak powiem, to już możemy.
Tak mi się wydaje. To trzeba do typu... Cummins. Prawdziwy Cummins. Drugie drzwi sygnał mają, czy też nie?
Oczywiście.
No. I oryginalnie, czy żywcu dołożony, czy oryginalnie?
Oryginalnie. W pierwszych też był, ale został wyciszony przez kierowcę.
No i bardzo dobrze. To jest przycisk właśnie, bo to kiedyś radio 12 V, tak? Do czego to?
Tak naprawdę to jest przycisk mikrofonu.
Mikrofonu.
Tak, to jest przycisk mikrofonu.
Pierwotnie. To jest, też pierwszy raz widzę taki wynalazek. Tu jest reset zaworu, też nie w każdym Solarisie był.
Reset zaworów awaryjnego otwierania drzwi, tak?
Tak, to w Solarisie nie każdym był. Tutaj standard, podgrzewanie.
No tak, jest standard, ale podgrzewanie jest szyby i podgrzewanie lusterka osobno, tak?
Tak, no podgrzewanie szyby rzeczywiście to jest.
I taka ciekawostka, że są dwa osobne piktogramy. Naciśnij gaz i skasuję. O, masz.
O, rzeczywiście przystankowe.
Są dwa osobne piktogramy i
No właśnie, bo ta szyba i właśnie takie paseczki minimalne są widoczne. Teraz pod słońce dobrze widać.
można wycieraczkami.
Możemy, o, też właśnie. No widać takie paseczki są. Ja tu widzę, jak ktoś ma dobry wzrok, to widzi. Retarder jest albo wyłączenie, albo żeby odpuszczał przy tym.
Tak.
Lewa strona standard, Webasto, jakieś wciski CD, wentylator, chyba jest nagrzewnica dolna ta w nogach.
Jest dodatkowa nagrzewnica w nogach dla kierowcy, więc to jest w ogóle bardzo ciepły wóz, kierowcy go chwalą ze względu na komfort termiczny, podwójne szyby.
Tak jak Solaris jest znany. Tu jest nagrzewnica. Tak jest.
No i uważam, że to jest jeden z lepszych zakupów, jakie mogły być.
Znaczy, no bo w ogóle Solarisy idące na eksport, czy jeżeli chodzi o konfigurację Austria, Niemcy, świetne wozy.
Znaczy nawet i na Polskę. Powiem szczerze, że ja kiedyś plułem na Solarisa i uważałem to, że to jest autobus nieudany. Po eksploatacji różnych marek typu Mercedes-MAN uważam, że Solaris jest jednym z lepszych pojazdów.
Ładnie. No, Solarisy w ogóle na zachodzie też, znaczy na południu podbijały, na przykład w Albanii, teraz w Grecji ściągają Solarisy z Berlina, z...
Tak. I powiem szczerze, że autobus jest bardzo prosty w konstrukcji, jest łatwa dostępność części i części są w przystępnej cenie dosyć.
No tak.
No i wystarczy trochę chociaż kultury technicznej, żeby te autobusy naprawdę dobrze jeździły.
No i takie podejście oczywiście. Gdyby każdy prezentował, to by nie było żadnego problemu. Także Solarisem można się przejechać liniowo w gminie...
No w tej chwili nie, bo...
No w dniu dzisiejszym nie, ale regularnie tak Andrespol.
Znaczy nie, wozy 8 i 9 obydwa są w tej chwili odstawione ze względu na to, że przegraliśmy przetarg, no i czekamy na rozwinięcie sytuacji, zobaczymy, co będzie Po nowym roku.
Aha.
Wozy generalnie w tej chwili służą na wynajmach, ewentualnie jakichś małych przewozach, bo mają tachograf. Ewentualnie jeżdżą rezerwowo albo awaryjnie.
No, jak znamy pana Damiana, to autobus raczej nie zgnije, jest w dobrych rękach, także w tym odcinku tak naprawdę wszystko. Zaraz jeszcze tutaj mamy niespodziankę, ale Solaris bardzo godny wóz uwagi, prototyp. Dobra.